Hej, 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 z tej strony Leucanthe, witam Was serdecznie w Enshrouded. Słuchajcie, ja generalnie nigdy nie robiłam filmów, które pomyślałam sobie, że zrobię przynajmniej kilka, dopóki nie wykombinuję, w jaką grę będę grać. Bo na razie jakoś nie mam inwencji, nie mam też zbytnio czasu na to, żeby szukać czegoś fajnego, nagrywać, więc jeżeli wy macie jakiś pomysł ciekawy, fajny na grę, to podrzućcie mi w komentarzu. I wtedy sobie, no, chociaż kilka odcinków zagramy, zobaczymy, czy pełną serię. Byłoby fajnie, gdyby gra mogła się zamknąć, tak wiecie, w 20-30 odcinkach, nie? Bo jak coś jest na 200-300 godzin grania, typu Assassin's Creed, nie wiem, Odyssey, to może niekoniecznie, nie? <laughs> No dobra, czekam na info od Was. A teraz tak, na począteczek. Od czego dziś zaczniemy? Od tego, gdzie na tej wielkiej mapie na początku rozgrywki znaleźć sól. Dlatego, że o soli, która jest potrzebna dla łowczyni do suszenia skór, dowiadujemy się po dłuższym czasie i dostajemy informację, że mamy kopalnię soli Egerton w tym miejscu. Podlecimy tam sobie. Ja sobie podskoczę z iglicy. Pokażę Wam, jak ta kopalnia wygląda. Tak. Niestety kopalnia znajduje się, słuchajcie, we mgle. Czekajcie, muszę tu sobie... Tu. No nie, no ustaw punkt trasy, ludzie. O, tak sobie to zrobimy. Ta kopalnia jest we mgle. Tam we mgle. Na końcu tej mgły, którą tutaj widzicie, jest kopalnia. Będziemy tutaj mijać taką wieżyczkę. O, jest teraz tutaj pod moimi skrzydłami, pod moimi nogami. Na tą wieżyczkę łatwo jest, że tak powiem, wyskoczyć, żeby znaleźć sobie tlen. Tak, w razie jak no, na początku mamy niewiele minut dostępu. Tak, do tego przebywania we mgle mamy mało, więc jest fajnie. Ja już mam tą postać tu rozwiniętą, więc jakby widzicie, mogę sobie tutaj, prawda, dość łatwo i pięknie działać. Tu jest kilka ukrytych skrzynek, jest kilka czytanek, że tak powiem, tak? Kilka informacji takich do przeczytania. Również jest gniazdo robali do likwidacji. No i jest, zobaczcie, tutaj na ścianach sól. Tak? I my możemy tą sól sobie tutaj wydobywać. Więc to jest takie no główne miejsce, jakby do którego nas gra prowadzi. Tam jest gniazdo robali.
No i tej soli tutaj jest trochę, w różnych miejscach ona się znajduje. Zobaczcie, jest jej pełno. I naprawdę można sobie tej soli tutaj wydobyć całkiem sporo. Ale pokażę Wam, jak wydostać się tutaj przez tą wieżę, żeby było Wam prościej. O, proszę. Jesteśmy w tym miejscu, w którym chciałam być. O, hopla. Ja wiem, że tam są robale, w związku z czym już się pozbywam. Ach, i tu był ten grzyb, który nam zabiera czas we mgle, więc też musicie uważać. Tu jest wejście do góry, które skrywa przejście na drugą stronę, a tu jest ukryta skrzyneczka, słuchajcie. O, mamy tu skrzynkę. Ja nie potrzebuję tego w tej chwili otwierać, więc pozwólcie, że nie będę. Nie przeszłam na drugą stronę, nie szkodzi. Przejdziemy sobie tutaj do góry. Hopla. Tak i zobaczcie. I tu już mamy tlen. Stąd już możemy zmykać i mamy srebrną skrzynię, więc no jest całkiem, całkiem przyjemnie. Lecę do domku. Zobaczcie, że ja mam dom w tej początkowej, w tym pierwszym miejscu jakby, w którym każą nam zbudować ołtarz płomienia. Ja się stąd nie ruszałam. I słuchajcie, po dłuższym czasie gry, nie wiem, jakoś nie zwiedzałam dokładnie okolic, nie wiem czemu, ale gdzieś w okolicach 20 poziomu dosłownie wpadłam na to, że ja pod domem mam, słuchajcie, sól. I to dosłownie centralnie pod domem. Zaraz wam pokażę gdzie. O, widzicie tutaj taką wieżyczkę przed nami? Znaczy jakby taki jakiś budyneczek w skale. Tak? O, to. To jest dokładnie to tutaj. Takie miejsce. Dobra. Lecimy. Można sobie wylądować tu u góry. I zobaczcie. Zobaczcie, ile soli. I to w dodatku, jak się człowiek uprze, to nie musi nawet schodzić na dół w tą mgłę. Tak, można sobie troszeczkę tej soli tutaj gdzieś tam nakopać. Więc tutaj mamy również. I ta sól tutaj jest absolutnie, że tak powiem, wystarczająca. Jest jej dużo, więc nie ma problemu. Ale pokażę Wam jeszcze jeden Sekrecik tu ukryty sekrecik, no i... Już dobra, co się będę męczyć. Podkopię to sobie. Zobaczcie. Uuu, teraz nie jest. Wcześniej było bardzo zakryte solą i trzeba było tutaj kopać tak dosyć dużo. A teraz nie. Mamy srebrną skrzyneczkę. Zaraz otworzymy, pokażę wam, na którym poziomie mamy. Tutaj zobaczcie, widzicie? Jakiś taki łuk. Na sam początek gry się przydaje, więc całkiem fajnie. Ale to było tak całe zasłonięte solą wcześniej. Łe! Ułatwili życie, słuchajcie. Ułatwili życie przy jakiejś okazji. Ojej, no zobaczcie, jak ja mam daleko możliwość budowania. No dobrze. Wracamy. Czyli dwa miejsca, jeżeli chodzi o sól. Tu, przy tej początkowej bazie, jeżeli tutaj będziecie mieli bazę na sam początek gry, to bez problemu znajdziecie sobie sól tutaj. Łatwo dostępna. No i oczywiście kopalnia soli, do której i tak będzie Was prowadziło zadanie. To są takie dwa miejsca na szybko. Mówię, ale to tutaj w tym miejscu pod samym domem, że tak powiem, jest genialne. Łatwe, szybkie, soli dużo, więc naprawdę się przydaje. Tak, ja sobie tutaj to upchnę. Pozwólcie. No dobrze, słuchajcie, ja nie wiem, czy tego typu, nie wiem, no jakby content będzie się Wam podobał. Czy chcecie trochę takich filmików, typu gdzie co znaleźć, jak coś zrobić. Jeżeli tak, to dawajcie znać. Mówię, ja kilka nagram od tak, żeby było coś na czas mojego zastanawiania się, w co gramy. I też tego, mówię, czekam na info od Was, więc dawajcie mi znać, co robimy, co gramy, jak to ma wyglądać, bo wtedy będzie na pewno fajniej. Wy dostaniecie coś, co z miłą chęcią obejrzycie, a ja będę wiedziała, co Wam się podoba. Więc to będzie chyba obopólna korzyść. No dobra, słuchajcie. Wielkie dzięki. Wiecie już, gdzie zdobyć sól w zamglonej krainie. Ja Wam przepięknie dziękuję. Do zobaczyska, do kolejnego razu. Hej, hej!